Dziś wspominamy jedną z najpiękniejszych i najbardziej utalentowanych amerykańskich piosenkarek lat osiemdziesiątych. Czy wiedziałeś, że śpiewała także po hiszpańsku? To jest wspomnienie o Laurze Branigan.
Oh, the night is my world. You take myself, you take my self-control.
Jej pełne imię i nazwisko to Laura Ann Branigan. Była pochodzenia irlandzkiego i włoskiego. Urodziła się w Nowym Jorku trzeciego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Od młodości interesowała się aktorstwem i muzyką. Ponieważ jej rodzina nie miała zbyt dobrych warunków finansowych, pracowała jako kelnerka, żeby opłacić sobie lekcje aktorstwa w Akademii Sztuk Dramatycznych w Nowym Jorku. W muzyce rozpoczęła karierę jako chórzystka kanadyjskiego piosenkarza i autora tekstów Leonarda Cohena, a także przez krótki czas należała do zespołu o nazwie Meadow. Aż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku udało jej się podpisać pierwszy kontrakt z wytwórnią Atlantic Records. Jednak jej pierwszy album ukazał się dopiero po pewnym czasie, ponieważ wytwórnia nie była pewna, jak ją promować, miała bowiem bardzo potężny, mocny głos o czterooktawowej skali. W wieku dwudziestu czterech lat poznała na przyjęciu prawnika Lorenza Krutecka, który był od niej starszy o dwadzieścia lat i pobrali się zaledwie dziewięć miesięcy później. Ostatecznie jednak warto było czekać, ponieważ w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku ukazał się jej album Branigan, który z dnia na dzień wyniósł ją do międzynarodowej sławy dzięki ogromnemu sukcesowi piosenki Gloria. Gloria to piosenka napisana i po raz pierwszy wykonana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przez Włocha Umberto Tozziego, który nagrał ją zarówno po włosku, jak i po hiszpańsku, odnosząc ogromny sukces. Ogromna popularność, jaką zdobyła angielska wersja Laury, sprawiła, że utwór stał się jedną z najsłynniejszych i najbardziej rozpoznawalnych piosenek w historii muzyki. Dzięki temu debiutanckiemu albumowi Laura Branigan zwróciła na siebie uwagę zarówno swoją wielką urodą, jak i jakością wokalu, która przyniosła jej pierwszą nominację do nagrody Grammy. W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku na rynek trafia jej drugi album, Branigan dwa, który ostatecznie potwierdza wielką klasę wokalistki. Z tego albumu ogromnym sukcesem okazał się utwór How Am I Supposed to Live Without You, piosenka napisana przez Michaela Boltona, która pierwotnie miała być wykonywana przez Air Supply. Jednakże, ponieważ wytwórnia chciała zmienić kilka fraz, a autor się na to nie zgodził, piosenkę przekazano Laurze, która stała się pierwszą wykonawczynią tego słynnego utworu, później również bardzo rozpoznawalnego w wykonaniu Michaela Boltona.
Kolejnym utworem, który odniósł wielki sukces na tym albumie, był Solitaire, będący wersją francuskiego utworu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Wersja Laury szybko zdobyła popularność i dotarła do siódmego miejsca na liście Billboard Hot. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Laura wydaje swój trzeci album, Self Control, gdzie ponownie stosuje sprawdzoną formułę z poprzednich płyt, włączając do repertuaru wersje europejskich piosenek. Piosenka Self Control została nagraną we Włoszech przez jej autora, piosenkarza Rafa, zaledwie kilka miesięcy przed tym, jak Laura wydała swój album. Obie wersje były bardzo popularne i dotarły na czołowe miejsca list przebojów w Europie i Ameryce. Na tym trzecim albumie Laura ponownie umieszcza piosenkę włoskiego artysty Umberto Tozziego, utwór Te Amo. Sukcesem cieszyły się także utwory The Lucky One i Satisfaction. Ciekawostką jest, że Laura spotykała się kilkakrotnie z Umberto Tozzim, a nawet śpiewali razem w kilku programach telewizyjnych. W lipcu osiemdziesiątego piątego roku ukazuje się czwarty album studyjny Laury Branigan zatytułowany Hołd Mistrzostwom Europy, z którego piosenka Spanish Eddie była prawdopodobnie jej największym przebojem, a inne ważne utwory to I Found Someone i Maybe Tonight. Jej ogromna popularność sprawiła, że pojawiła się w kilku odcinkach ważnych seriali telewizyjnych, takich jak Chips, Patrulla Autorizada, Ottoman czy Nieustraszony, a jej piosenki znalazły się na ścieżkach dźwiękowych przebojowych filmów, takich jak Pogromcy Duchów i Flashdance. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku z wielkim sukcesem wystąpiła na prestiżowym chilijskim festiwalu Viña del Mar, gdzie została entuzjastycznie przyjęta, co jeszcze bardziej zwiększyło jej popularność w całej Ameryce Łacińskiej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Laura ponownie odnosi wielki sukces dzięki swojej wersji utworu Power of Love, pierwotnie śpiewanego przez Jennifer Rush. W tym samym roku śpiewa po hiszpańsku i nagrywa duet z piosenkarzem Luisem Miguelem zatytułowany Si Nos Hablar, który pojawił się na albumie Soy Como Quiero Ser Mexykanina. Na początku lat dziewięćdziesiątych Branigan odniosła jeszcze kilka sukcesów, takich jak Moonlight on Water i Never in a Million Years. To właśnie w tym momencie Laura postanawia opuścić świat muzyki, aby opiekować się swoim mężem Lawrence M., u którego zdiagnozowano agresywny nowotwór jelita grubego. Niestety, zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Nie mieli dzieci. W latach dwutysięczny rok Laura kontynuuje trasy koncertowe i okazjonalnie nagrywa. Wcieliła się także w Janis Joplin w muzykalu na Broadwayu zatytułowanym Love, Janis, otrzymując znakomite recenzje za swoją interpretację. Na początku sierpnia dwa tysiące czwartego roku, zupełnie niespodziewanie, piosenkarka zaczęła odczuwać silne bóle głowy.
Według rodziny i bliskich przyjaciół, mimo że bóle i pewne zawroty głowy trwały prawie dwa tygodnie, piosenkarka nie zgłosiła się do lekarza, sądząc, że wkrótce jej przejdzie. Laura Branigan zmarła nagle dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące czwartego roku. Zmarła we śnie z powodu tętniaka mózgu. Jej ojciec i dziadek ze strony ojca zmarli z tego samego powodu. Miała pięćdziesiąt dwa lata.